Cześć, dzisiaj chciałbym Wam pokazać efekty od Arturii, czyli cały FX Collection, FX5 Collection, bo to już jest piąta część tych potężnych efektów, to 34 produkty, w których znajduje się w zasadzie wszystko to, co jest potrzebne do produkowania muzyki. Zapraszam. Cała seria FX5 została podzielona na kategorie i mamy chociażby efekty modulacyjne, efekty tak zwane kreatywne, mamy delaye, pogłosy, kompresory, saturatory. A więc w zasadzie wszystko to, co jest nam potrzebne, tak jak wspominałem, do produkcji. Każdy z nas ma jakieś ulubione wtyczki i ja również. W tej serii FX5, generalnie w Arturii bardzo namiętnie korzystam z wtyczki Fragments, czy też z pogłosów, które są naprawdę imponujące. I to nie są pogłosy, to jest pogłos, ale jeszcze obok tego pogłosu dzieją się różne inne rzeczy, a więc ten pogłos żyje własnym życiem, jest świetny właśnie do padów, do fortepianu. Posłuchajmy tego przykładu. Zerknijmy na pierwszą ścieżkę Juno 106. Taki prosty sound w stylu Rolanda Juno. Natomiast jeśli ja uaktywnię swoje efekty z Arturii, mam tutaj Bass Exciter, który już dodaje troszeczkę mięska, no i Motion. Zobaczcie, co on robi. Posłuchajcie tego. Nie dość, że mam drive, tutaj nie gra nic innego, tylko Juno 106. A Juno 106 otrzymał jeszcze dodatkowy shaker, bądź jakiś taki beat. A za to odpowiedzialna jest wtyczka FX Motion. Zwykłe klaski, a filtracja od Arturii M12 robi z klasków to. I oczywiście możemy sobie rysować własne przebiegi. Wtyczka Dune również nie gra sama. Zobaczcie. Taki oto bas. Pierwsze co, nasyciłem Cold Fire.
Tutaj jest jeszcze delikatna kompresja taka, natomiast już ten dźwięk staje się taki bardziej nasycony, no ale dopalamy go jeszcze kolejnym kompresorem. A wtyczka Refract robi to. Loop perkusyjny został przetworzony przez preamp Trida. Posłuchajcie. Tak jest bez wtyczki, a tak z wtyczką. Posłuchajcie. Teraz, kiedy włączę motion, zobaczcie, co się będzie działo. Wtyczka robi nam noisy, wtyczka dzieli nam bardziej arpeggiatoruje nam partię perkusyjną. W zasadzie jedno kliknięcie i wszystko się dzieje na naszych oczach. Zobaczcie, zmienimy preset. Wiele wtyczek od Arturii to wtyczki połączone właśnie jedna z drugą, także zwykły pogłos dostaje LFO, zwykły pogłos dostaje wiele innych narzędzi, przez to te wtyczki brzmią zupełnie inaczej, unikalnie. To są właśnie narzędzia do współczesnej muzyki. Kolejna rzecz, Prophet. Zobaczcie. Prophet. Zwykły Prophet. Typowy sound jak każdy inny. FX Motion. I co się dzieje? Zobaczcie. No właśnie.
Szybki przegląd dwóch wtyczek, które powodują, że nasz aranż zyskuje więcej animacji, więcej różnych ciekawych efektów, których na co dzień byśmy prawdopodobnie nie stworzyli, no bo trzeba to robić ręcznie naokoło w różny inny sposób, a tutaj jedno kliknięcie i mamy. Kompresor od Arturii, piano od Arturii oraz pogłos, właśnie o którym Wam mówiłem. Zobaczcie, pogłos Intensity, który naprawdę jest moim ulubionym pogłosem na dzień dzisiejszy. Zobaczcie. Bez pogłosu. Pogłos. On się bardzo fajnie rozlewa, bardzo ładnie ciągnie. Tak jak mówiłem, to jest właśnie ta modulacja LFO. A to dlatego, że zobaczcie, ten pogłos właśnie po odsunięciu zakładki mamy wszystkie jego tutaj parametry. No i proste piano, a kilka twarzy. Arturia daje również bardzo dobry preamp z Mellotronu. Posłuchajcie, to nadal jest to samo brzmienie Prophet.
Możemy zatrzymać taśmę. Distortion Op-Amp nie służy tylko i wyłącznie po to, aby przesterowywać chociażby gitary elektryczne, ale możemy również saturować bębny i będzie to brzmiało w ten sposób. A zobaczmy presety. Jest moc. Ale Distortion Cold Fire nie dość, że daje nam po prostu przester, to jeszcze zagra za nas melodię. Posłuchajcie, bez efektu, z efektem. Właśnie wtyczki Arturii mają bardzo przyjemny wygląd, ale po kliknięciu zaawansowane wyświetlają nam się bardziej potrzebne rzeczy. Ale posłuchajcie tego. Arturia posiada w swojej ofercie wiele chorusów, wiele efektów modulacyjnych. W tym przypadku jest to chorus z Rolanda. Jest również chorus z Juno 106. Natomiast chorus w Juno 106 mamy dwa presety, a tutaj możemy je edytować. Zobaczcie. Znany wszystkim flanger.
Bardzo uznany efekt modulacyjny typu phaser. Posłuchajcie. Bez efektu. To nie są tylko efekty, to są kombinacje efektów. Oczywiście możemy skorzystać ze zwykłego efektu pojedynczego, ale presety również są właśnie wykorzystujące pełne możliwości algorytmów Arturii. Arturia zrobiła również świetny efekt Leslie. Zobaczcie. Jeśli ktoś by chciał odświeżyć brzmienia hammondowe, które ma w swojej kolekcji, no to Rotary z pewnością pomoże mu to zrobić. Zobaczcie. Zobaczcie, wtyczka Bass Force, która jest wtyczką masteringową, posiada equalizer, filtrację, kompresor i saturację. Ale mamy różne możliwości właśnie komutowania tych wszystkich elementów. No i zobaczcie, jak to brzmi.
Lubię, słodkie to ja lubię. Dołącz do mnie i witaj w moim klubie.
Nie dość, że saturacja jest tutaj, to jeszcze mogę ją tam saturować, czyli mam wpływ tutaj w tym źródle sygnału.
Lubię, słodkie to ja lubię. Dołącz do mnie i witaj w moim klubie.
Ja lubię, słodkie to ja lubię. Lubisz ty, lubię ja, kiedy słodko w buzi nam. Lubię, słodkie to ja lubię. Dołącz do mnie i witaj w moim klubie. A ja lubię, słodkie to ja lubię. Lubisz ty, lubię ja, kiedy słodko w buzi nam. Słodka może być tajemnica, słodki kotek i gąsienica.
Zauważcie, że mamy kilka źródeł sygnału. Tutaj jest saturator, tutaj jest kompresor i możemy sobie po prostu dowolnie te wszystkie elementy stopniować. Czy ma być więcej saturacji w tym punkcie, czy ma być więcej tutaj. Wszystko się sumuje w jednym łańcuchu. Ale oczywiście presety są tutaj różne, od mocno skompresowanych po mocno nasycone brzmienie. Posłuchajcie.
Ja lubię, dołącz do mnie i witaj w moim klubie. A ja lubię, słodkie to ja lubię. Lubisz ty, lubię ja, kiedy słodko w buzi nam. Lubię, słodkie to ja lubię. Dołącz do mnie i witaj w moim klubie. A ja lubię, słodkie to ja lubię. Lubisz ty, lubię ja, kiedy słodko w buzi nam.
Tutaj znów gra mój ulubiony pogłos, bez pogłosu tak, a z pogłosem tak.
Ja lubię, dołącz do mnie i witaj w moim klubie.
I kiedy gra toy piano, to przechodzimy do delaya. To również jest moja ulubiona wtyczka, jeśli chodzi o delaye, bo tutaj również wiele się dzieje. A to dlatego, że jest taki beat crusher, który pozwala nam naredukować właśnie bity i dodawać troszeczkę brudu. Posłuchajcie.
I w tych odbiciach właśnie są te brudy. To właśnie daje nam filtr SEM, to również doskonałe narzędzie, chociażby do pętli, ale również do padów. Posłuchajcie, jak brzmi na pętlach. Bypass. Zupełnie nie przypomina tej pętli poprzedniej, ale zobaczcie, filtrację z Korg MS-20. To również po prostu filtr, ale również właśnie z dodatkami. Taki step sequencer przekształca pętlę w zupełnie coś innego. Jest też wtyczka Fragments, która robi cuda. Z brzmienia Fendera Piano prostego robi takiego pada. To z każdego instrumentu, nawet z mojej starej DX7, robi cuda. Spróbujmy z brzmieniem fortepianowym.
Przypominam, taki sound. Co się tutaj dzieje? Fragment zrobi naprawdę to, co powinien. Ale to też nie jest tak, że Arturia nie ma klasyków w zestawie. Zobaczcie, chociażby Lexicon. Jeden pogłos, tysiące możliwości. I na koniec sytuacja wokalna. Zobaczcie, co mamy. Mamy kompresor z Arturii, mamy preamp z Arturii oraz delikatny saturator. Może nie aż taki delikatny, no ale zobaczcie.
Witaj w moim świecie, miło cię tu gościć. Popatrz w prawo, popatrz w lewo, ile tu słodkości. Witaj w moim świecie, miło cię tu gościć. Popatrz w prawo, popatrz w lewo, ile tu słodkości. Witaj w moim świecie, miło cię tu gościć. Popatrz w prawo.
Oczywiście mamy tutaj możliwość zapanowania nad dołem.
Witaj w moim świecie, miło cię tu gościć. Popatrz w prawo, popatrz w lewo, ile tu słodkości.
Możemy tutaj zastosować właśnie przester z preampu,
Witaj w moim świecie, miło cię tu gościć. Popatrz w prawo, popatrz w lewo.
ale spróbujmy przesterować go w ten sposób. Wtyczką Tube Culture.
Witaj w moim świecie, miło cię tu gościć. Popatrz w prawo, popatrz w lewo, ile tu słodkości.
Witaj w moim świecie, miło cię tu gościć. Popatrz w prawo, popatrz w lewo, ile tu słodkości. Witaj w moim świecie, miło cię tu gościć. Popatrz w prawo, popatrz w lewo, ile tu słodkości. Witaj w moim świecie, miło cię tu gościć. Popatrz w prawo, popatrz w lewo, ile tu słodkości.
Właśnie delikatnie dodając mix, tutaj otworzymy troszeczkę ten kanał.
Witaj w moim świecie, miło cię tu gościć. Popatrz w prawo, popatrz.
Dodając taką delikatną saturację, uzyskujemy właśnie ten taki cieplejszy wokal, chociaż możemy spróbować tą saturacją.
Witaj w moim świecie, miło cię tu gościć. Popatrz w prawo, popatrz w lewo, ile tu słodkości. Witaj w moim świecie, miło cię tu gościć.
Minimalna saturacja właśnie powoduje, że ten wokal jest taki no, bardziej przyjemny w odbiorze. A więc nie bójmy się używać saturatorów czy też drive'ów wokalnych, no bo te drive'y nie tylko służą do tego, aby ostry, rockowy wokal na tym był przetwarzany, natomiast nawet popowe wokale mogą być właśnie okraszone tym efektem.
Witaj w moim świecie, miło cię tu gościć. Popatrz w prawo, popatrz w lewo, ile tu słodkości. Witaj w moim świecie, miło cię tu gościć. Popatrz w prawo, popatrz w lewo, ile tu słodkości. Witaj w moim świecie, miło cię tu gościć. Popatrz w prawo, popatrz w lewo, ile tu słodkości.
Całe efekty są skrojone tak, abyśmy mogli okraszać perkusję, okraszać wokale. Generalnie to znane emulacje znanych efektów, ale są również efekty, których na próżno szukać u innych producentów, gdyż są to właśnie autorskie produkcje od Arturii. Tak więc jeśli ktoś szuka efektów specjalnych, czegoś, co go zaciekawi, czegoś, co go zainspiruje, no to FX Collection to ma. Jeśli nie potrzebujesz tych efektów wszystkich, to możesz kupić je pojedynczo, ale wiedz o tym, że w bundle packu tak zwanym zawsze będzie taniej niż byśmy mieli kupować pojedynczo każdy efekt. To byłoby na tyle. Zachęcam Was do sprawdzenia sobie FX Collection, bo to są naprawdę świetne efekty. Pogłosy, delaye są wszędzie różne, ale ja pokochałem to od Arturii. Kiedyś lubiłem tego H-Delay od Wavesów, ale Arturia sprawiła, że nie muszę po niego sięgać. To byłoby na tyle. Pozdrawiam, na razie, cześć.